Hej, dzisiaj kolejny odcinek. Z, wiem, natchnęła mnie wena i po prostu muszę. I dzisiaj będzie kolejny taki vlog, bo chyba przejdę do formatu bardziej vlogowego, bo to mnie bardziej kręci. I myślę, że już nie będę tak seriali robił i ten, tylko wiecie, jak będą jakieś większe okazje. No i dzisiaj będę y, farbował jajka, znaczy... No, za kilka dni będę farbować, ale dla was to będzie dzisiaj. <laughs> Bo kupiłem, właśnie wróciłem, jak możecie zobaczyć. Mam też również te y, szeksiowe szeksiaki. Są to moje cipliki. Będą za, są zarypiste i one będą moim ogólnie tłem do otwierania. Są zarypiste i świąteczna wena i chcę powrócić aktywnie na tym kanale, więc jeżeli y, już tu jesteście i nie subskrybujecie, to zasubskrybujcie, dajcie lajka, no i zapraszam, bo nie pożałujecie. Za teraz unboxing, a później będzie farbowanie. Właśnie oto y, taki będę miał y, barwnik perłowy do jajek, kurde, z naklejkami trzy D. Nie, że nie było żadnych innych, to mam spoilery. Od doktora Oetkera w Polo kupiłem, jakby ktoś się pytał. Okej, to chcę otworzyć, bo bardzo chcę otworzyć. No to moje Simsy. Okay. Mogę otworzyć. I ogólnie powiem wam, co tam u mnie. Ogólnie git. Nagrywam to teraz w sobotę. Przed, przed egzaminami moimi i proszę, ja wiem, że nie będziecie już za mnie trzymać kciuki, bo już jak wrzucę, to będzie po, ale <clears throat> chcę, żebyście trzymali. No wiem, że nie będziecie, ale po prostu, żeby było to przysłowiowe kciuki. Bardzo mi zależy. <clears throat> Dobra, więc możemy otwierać. I co to jest? Co to kuźwa jest? Ja się pytam, ej, co to? Ej, ja, patrzcie. To się tak robi, otwiera. Yy, yy, jakaś... Rękawiczki to są. E, zaraz wam założę je. Założyłem. I one są dla mnie za małe. A ja serio nie mam małych rąk. Ja mam wręcz straszne paluchy. Kto mnie zna osobiście, ten potwierdzi, więc... No kurde, nie wiem, czy to robili dla jakichś zmutowanych dorosłych, bo ja mam palce wielkości normalnego dorosłego, nawet trochę większe, albo po prostu źle założyłem, a to jest bardzo możliwe, ale one nie fajnie się zakładają i... No, nie polecam tych rękawiczek, jakby ktoś miał się pytać. <laughs> Dobra, przejdźmy bez tego, bez tych rękawiczek, bo te rękawiczki no niezbyt fajne. I zobaczmy, co tu mamy kolejne. O ja, naklejki.
Jakieś motylowaszki. Nie, to są ważki. To są biedry. Choć to kupiłem w Polanie w Biedronce. Ej, co to jest za jakaś... Ta. Nie ogarniam. A tu mam motylki. Ym, zaraz rozpakuję i wam pokażę, bo jeszcze są z drugiej strony. Tutaj pszczoły. Tutaj są jakieś kolejne zezowate biedrony. Yy, a tutaj są jakieś dziwne kwiatki, które wyglądają jak jakieś logo jakiegoś centrum handlowego. Okej, chyba nie ma nic w środku, ale nie wiem, otworzymy i zobaczymy. Ogólnie, tak ogólnie się prezentują te naklejki. Możecie zobaczyć, bo tam chyba trochę z góry ucięłam. To macie zobaczyć. No i dobrze, że otworzyłem, bo właśnie w środku nich były już nie trzy D naklejki, czyli więcej robali. Jej! Więcej robali i zezowatych kwiatków. Ta dżownica, czy co to kuźwa jest, też ma zeza. Dobra, możemy otwierać chyba dalej. Co mamy w tym e, sexy flexi pudełeczku? O, ja. Poczekajcie, ostrość złapię. O, ta. Patrzcie. Jakie kolory. Nie wiem, czy w kamerze to tak będzie widać, ale zarypiste. Taki... Ale właśnie pisało, że jakieś perłowe, czy ten. Nie ogarniam. Ale są zarąbiste. Tak się ściska i w ogóle X D, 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 D. O ja. Już nie mogę się doczekać, jak będę farbować je um, za tydzień w czwartek. Jej. Nie ma to jak nagrywać wstęp, bo jestem kurde dzieckiem. Ale to, patrzcie, to chyba... Mm, mm, mm. Moja zajerka tą farbą. Ten taki kolorowy to jest chyba osad, czy dobrze widzę? Bo tu ma w środku jeszcze. Więc przynajmniej mamy pewność, że działa. Okej? Hejci pliki. To ja nie wiem, co to jest ogólnie, mam za pomysł, żeby to nagrywać, ale wiecie, brak pomysłów, wiecie, ta pseudowena, jej. Nie wiem, czemu robię tą... Dobra. Ps. Jestem już w niemany czwartek, ale tak naprawdę piątek. Jesteśmy. Ja mam tutaj te barwniki i nie pytajcie się, dlaczego tu jest wszystko w papierze. Jesteśmy już w ten mniemany czwartek, ale tak naprawdę piątek. I tu mamy te barwniki i zaraz je rozkroję i patrzcie na to. Okej, już są rozcięte i trzeba teraz przenieść to do tego kubeczka. Wziąłem najbrzydszy, yy, jaki był.
Znaczy, no wiecie. <laughs> Tak, i w ogóle musiałam go nieść w takiej szmateczce, bo to była taka woda gorąca. No właśnie, trzeba wrzątek tam wdać. No a tu są jajka. Czekać, aż się barwnik rozpuści. A wracając do jajek. Tylko dwa białe jajka, bo... No bo było jeszcze jedno, ale ono było już zepsute. No i macie tutaj właśnie jeszcze te cztery i miało być normalnie w pierwszym zamyśle sześć tych jajek. Ale yy, jakby to powiedzieć, au, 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 boli. Coś się rozdziabło i to jajko się zepsuło. Nie wiem, polepszę wam ostrość. Widzicie? Taka śmieszna sprawa, bo dopiero co czytałem i ja muszę sobie pokrepić tym na ręce, więc wiem, dlaczego były te rękawiczki. Cię, że to nazywa się barwnik, który się rozpuścił, bo według mnie tak. A jak nie, to to pech. Okej, dobra. Więc ym, chyba to muszę ym, rozkroić. Skroiłem. Okej, więc ym, poczekajcie, tylko ostrość poprawię, kurde. Okej, i, i zdaję parę kropli na to, miały być trzy. Poleciało w piździu. Okej, mam jajko i muszę teraz y, te jajko w tym... Y, muszę macać to jajko. Taka sprawa, wiecie? Podziwiajcie piękne jajko. Prezentuję oto moje sexy piękne jajko i jedna y, sprawa. Szkoda, że nie dali czterech tych par, jak już dawali te rękawiczki, bo będę musiał je jakoś myć. X D. Teraz pora na ym, zielony. Ten sexy flexi kolor, mój ulubiony. Pora na macanko. Jakby ktoś się zapytał, czy polecam te rękawiczki? Nie, nie polecam. Ogólnie ten zielony barwnik wygląda gorzej od tego różowego, ale mam nadzieję, że coś z tego shitu wyjdzie. Wyrzuciłem te rękawiczki i wziąłem teraz worki. I nie będę wam teraz dawał relacji z farbowania jajek, bo tak jakby nie chcę uwalić sobie całego aparatu, więc widzimy się za chwilę. Efekt mojego macania. I trzy wyschły czarne. Dosłownie. To był mia- miał być niebieski, to fioletowy. Czym się różnią? No chyba tylko odcieniem na mojej ręce. Tak, tu są te naklejki. Zgubiłem jeden arkusz taki, wiem, jestem sierotą. A tutaj są jajka i za chwilę zobaczycie, jak się połączą. Więc jesteśmy i Tak. Być pięknie, miało być cudnie, miało być zarybiście. Wyszło jak zwykle. Czy jestem zadowolony, się zapytacie? Nie, nie jestem, bo mimo tego, że nawet spoko się bawiłem, naklejając te y, wszelkie różne naklejki, to największa zabawa nie y, odkupi mi moich rąk. Ogólnie podsumowując, nie polecam tych jajek, barwników. Y, wiem, że pewnie już macie swoje jajka, ale nie. Yy, ogólnie, jeżeli mają wam wkładać, że macie w rękach to robić, a nie wkładać do szklanek i, i typ podobnych, to nie polecam, bo skończycie tak jak moje rączki.